Hej, w poprzednim odcinku rozmawialiśmy o sprawności, jej znaczeniu, a także sposobach na jej podnoszenie. Dziś natomiast przygotowałem dla Was ranking 10 najsprawniejszych modułów fotowoltaicznych na rynku. Są to wyjątkowe konstrukcje, które charakteryzują się nie tylko wysoką wydajnością, ale także innowacyjnymi technologiami oraz wyśrubowanymi parametrami. Obejrzyj ten film, jeśli chcesz wiedzieć, które konstrukcje zasługują na miano najsprawniejszych modułów fotowoltaicznych dostępnych na rynku. Zapraszam. Zanim jednak przejdę do rankingu, podam szybko trzy kryteria ograniczające, które zastosowałem. Po pierwsze, będziemy mówić tylko o modułach o normalnej powierzchni do 2 m2, czyli takich modułach, które można zamontować na większości dachów, w tym w większości dachów domów jednorodzinnych. Większe moduły i tak mają z reguły swoje odpowiedniki z mniejszą ilością ogniw o podobnej lub najczęściej takiej samej sprawności. Poza tym nie chciałbym, żeby ktoś nagle doznał szoku, że mówimy o modułach 400 watowych, a nagle pojawia się moduł 800 watowy, który ma taką samą sprawność, ale jest po prostu dwa razy większy. Po drugie, moduł został już zaprezentowany, jest możliwy do zamówienia w Polsce lub w innych krajach. Po trzecie, pomijam moduły z tej samej serii. Nie biorę pod uwagę modułu na przykład słabszego o 5 W i o 0,1% sprawności, tylko biorę najmocniejszy dostępny moduł z danej serii. Ok, no to zaczynamy. Miejsce 10. Panasonic EverVolt H 410 W peak. Panasonic to firma z ponad stuletnią tradycją, która dziś może kojarzyć się przede wszystkim z dostarczaniem różnego rodzaju elektroniki, od aparatów fotograficznych po telewizory. Panasonic był przez lata jednym z najbardziej szanowanych i cenionych producentów modułów fotowoltaicznych i pionierem technologii HJT, która dziś zyskuje coraz większą popularność. Mimo że w marcu 2022 roku zaprzestali produkcji we własnej japońskiej fabryce i przerzucili się na pozyskiwanie ogniw od firm zewnętrznych, to osiągane przez ich moduły parametry nadal robią wrażenie. Model EverVolt H o mocy 410 W osiąga nawet 22,2% sprawności. Dzięki wykorzystaniu technologii HJT Panasonic może zaproponować jeden z najlepszych współczynników temperaturowych w branży, minus 0,26% na stopień Celsjusza, co oznacza, że te moduły relatywnie dobrze radzą sobie w gorące, upalne dni. Poza tym respekt budzi także 25 lat gwarancji na wady produktowe oraz parametry mechaniczne. 7000 paskali odporności na śnieg i 4000 paskali odporności na wiatr.
Na dziewiątym miejscu plasuje się nowy tygrys od Jinko Solar. Po uzyskaniu rekordu w zakresie sprawności ogniw wbudowanych w technologii TOPCon, chiński gigant zaczął wykorzystywać je do produkcji własnych modułów, które nazwał Tiger Neo. W celu osiągnięcia jak najwyższej sprawności i ograniczenia srebra zaimplementowano także technologię SMBB, czyli Super Multiple Busbar, charakteryzującej się jeszcze większą liczbą busbarów niż MBB, a same ogniwa zostały wykonane w architekturze typu Half Cut. W rozmiarze do 2 m2 topowy model tej serii rozwija 445 W peak i osiąga sprawność na poziomie 22,27%. Jinko, czyli największy producent modułów fotowoltaicznych na świecie, ale nie ogniw, planuje mieć nawet 50% udziałów w technologii TOPCon w przyszłym roku. Poza wysoką sprawnością moduł może pochwalić się także korzystnym współczynnikiem temperaturowym na poziomie minus 0,29% na stopień Celsjusza oraz brakiem degradacji LID związanej z tym, że w bazie wykorzystano krzem typu N domieszkowany fosforem. Miejsce ósme. JolyWood Niva Pro Series 435 W peak. JolyWood to nie jest konkurencja dla amerykańskiego Hollywood, nie jest też konkurencją dla hinduskiego Bollywoodu. Stanowi za to bardzo poważną konkurencję dla największych producentów modułów fotowoltaicznych na świecie. Ten chiński producent słynie przede wszystkim z produkcji i dostarczania backsheetów, również do firm konkurencyjnych, jednak co ciekawe, w tym zestawieniu znalazł się dzięki modułowi bifacjalnemu. Moduł wersji Niva Pro Series wykorzystuje cięte ogniwa N-Type oparte o technologię J-TOPCon 2.0 opracowaną przez własny zespół R&D. Moduł w najmocniejszej wersji rozwija moc 435 W peak w warunkach STC. Sprawność na poziomie 22,27% plasuje ten moduł na miejscu ósmym, chociaż warto zauważyć, że podczas obliczeń sprawności nie jest brana pod uwagę zupełnie druga strona ogniw. Pomiary uwzględniają tylko i wyłącznie część frontalną. Gdyby umieścić ten moduł na gruncie i zestawić z pozostałymi modułami z tego zestawienia, wiele wskazuje na to, że wyprodukowałby jeszcze więcej energii elektrycznej. Siódme miejsce zajmuje JA Solar z trzecią generacją swojego modelu Deep Blue. JA Solar to jeden z największych producentów modułów fotowoltaicznych na świecie. To firma, która zatrudnia 30 tysięcy pracowników w swoich 12 fabrykach i 20 kolejnych placówkach na całym świecie. Inżynierom z JA Solar, <laughs> naprawdę tylko w im znany sposób, udało się osiągnąć 22,3% sprawności z modułu o dość standardowej budowie. Modułu typu PRC czy PERC, Na dodatek modułu P-Type. Zjawisko zachodzenia w reakcję boru z tlenem, tak charakterystyczne dla ogniw typu P-Type, zostało wyeliminowane poprzez zastąpienie boru galem, innym pierwiastkiem z piątej grupy układu okresowego. Jednak nawet JA Solar zdaje sobie sprawę, że technologia PERC jest już u granic swoich możliwości, dlatego po latach badań przedstawiła nową technologię Deep Blue 4.0. Będzie to pierwszy N-Type w gamie producenta charakteryzujący się ogniwami w technologii TOPCon. Póki co wygląda jednak na to, że moduły nie są jeszcze możliwe do zamówienia. Lecimy dalej. Miejsce szóste. TW Solar MND 54. No, to jest w ogóle ciekawa historia. Pewnie niewielu z Was jeszcze słyszało TW Solar. Tongwei Solar, bo tak brzmi pełna nazwa firmy, działa na rynku fotowoltaicznym już od 2006 roku. I co ciekawe, już od kilku lat jest największym producentem ogniw fotowoltaicznych, wyprzedzając takie firmy jak Longi, JA Solar czy Jinko. Choć ich zdolności produkcyjne przekraczają 70 GW peak, a do 2026 roku mają wzrosnąć nawet dwukrotnie, dopiero od niedawna dają się poznać szerszej publiczności. Jeszcze do niedawna dostarczali swoje ogniwa do innych producentów, którzy wykorzystywali je do tworzenia własnych modułów, sprzedając je pod własnym szyldem, ale firma jednak postanowiła wyjść z cienia i wprowadzić na rynek swój własny moduł fotowoltaiczny, wykorzystujący ich własne ogniwa słoneczne. Jeszcze w tym roku mają podnieść zdolności produkcyjne modułów z 14 do aż 80 gigawatów peak. Według włodarzy Tongwei są jedynym producentem z pierwszej dziesiątki rankingu Tier 1, który posiada własny materiał źródłowy w postaci polikrzemu, co sprawia, że firma jest bardziej odporna na wahania ceny tego surowca, a także na wahania jego dostępności. Model, który znalazł się na szóstej pozycji rankingu, to wykonany w technologii N-Type Passivated Contact Cell ponad 16-busbarowy moduł o sprawności 22,3% i mocy 435 W peak. Jedziemy dalej, lista, miejsce piąte, Q.Cells Qtron G1 Plus, 400 W peak. Wbrew pozorom nie jest to nazwa Transformersa z rodziny Decepticonów, ale flagowego modelu firmy Q.Cells, jednej z absolutnych legend i ikon fotowoltaiki. Wciąż rozwijana technologia Quantum pozwala na dalsze zwiększanie sprawności kolejnych modeli tego niemiecko-koreańskiego producenta. Po wzbogaceniu technologii PERC cięciem ogniw i wykorzystaniem technologii wielobusbarowej, a także implementacji technologii Zero Gap, czyli bezprzerwowej i zapewniającej lepsze wykorzystanie powierzchni, przyszedł czas na kolejne usprawnienia. O ile w standardowych ogniwach PERC, czy PERC, warstwa pasywacyjna musiała posiadać otwory umożliwiające Transport ładunku, przewodzenie jego do dolnej elektrody, to najnowsze rozwiązanie Q-Cellsa o nazwie Quantum Neo. Wyposażone jest w specjalną warstwę zapewniającą obie te funkcjonalności jednocześnie bez konieczności tworzenia mikrootworów. Swoją drogą brzmi to totalnie jak TopCon, ale sam producent Q.cells nie używa nigdzie tej terminologii. Moduł Qtron G1 Plus osiąga sprawność 22,3%, a wrażenie robią także parametry mechaniczne 8100 paskali odporności na wiatr oraz 4000 paskali na śnieg. Zbliżamy się powoli do podium, miejsce czwarte. REC Group Alpha Pure 430 W peak.
REC.
REC, po prostu. Przyznam, że przez wiele lat obecności w branży mówiłem REC, choć poprawna nazwa firmy brzmi REC. A w ogóle czasem zastanawiam się, jak czytać te niepolskie nazwy na polskojęzycznym kanale, ale okej, koniec tej dygresji i przechodzimy do rzeczy, bo przecież za chwilę podium. REC, to firma założona w 1996 roku w Norwegii, która jest nie tylko jednym z pionierów technologii half-cut, ale także w znaczący sposób przyczyniła się do rozpropagowania technologii HJT poprzez zaprezentowanie modułu Alpha, który zyskał bardzo dużą popularność i miał naprawdę znakomite parametry. Następca tego modelu, czyli Alpha Pure, to moduł, który prezentuje się jeszcze lepiej. Choć swoją nazwę Pure zawdzięcza obniżonemu śladowi węglowemu procesu produkcyjnego oraz braku ołowiu, znakiem rozpoznawczym jest także rekordowo niski współczynnik temperaturowy na poziomie minus 0,24% na stopień Celsjusza, co oznacza, że moduły świetnie, jak żadne inne, radzą sobie z upałami. A przecież to właśnie w gorące dni nasłonecznienie często jest największe. Alpha Pure osiąga sprawność 22,3%. Gdy dodamy do tego wzmocnioną poprzeczną belką konstrukcję, 25 lat gwarancji na produkt oraz 92% po 25 latach, nikogo chyba nie zdziwi, że to właśnie ten moduł, podobnie jak jego poprzednik, wygrał główną nagrodę na największych targach energetyki odnawialnej w Europie, Intersolar w Monachium. Miejsce trzecie. Canadian Solar Hi Hero 440 W peak. Canadian Solar, jak sama nazwa mówi, jest to założona i zarządzana przez obywateli Chin firma produkująca moduły w Chinach. Została założona jednak przez Shona Q w Kanadzie, tam gdzie kończył swój doktorat i siedzibę główną ma tam do dziś. Obecnie jest to jeden z największych producentów modułów fotowoltaicznych na świecie, a model Hi Hero pokazuje, że liczy się nie tylko ilość, ale też jakość. Poza wysokosprawnymi topconami znanymi jako HiQ 6, Canadian Solar może pochwalić się przede wszystkim modułami HJT Z wykonaną z krzemu amorficznego warstwą pasywacyjną. Dzięki temu moduł uzyskuje parametry temperaturowe niemal tak dobre jak rec alpha, a sprawność jest nawet większa i wynosi 22,5%. Stosunek mocy NOCT do STC wynosi aż 76,4%, co oznacza, że te moduły równie dobrze poradzą sobie w realnych warunkach, a nie tylko w laboratoryjnych. Uwaga, uwaga! Na drugim stopniu podium plasuje się Longi Solar z modułem hi-mo 6 Scientist w wersji 445 W. Seria hi-mo 6 ukazała się na rynku w aż czterech wariantach, umożliwiających jeszcze lepsze dobranie modułu pod konkretne potrzeby danego klienta lub organizacji. Moduły w wersji Artist dla tych, którzy szczególnie cenią estetykę. Guardian – bezpieczeństwo. Explorer – stosunek ceny do jakości. Wreszcie Scientist dla tych, dla których najważniejsza jest właśnie sprawność. hi-mo 6 to także pierwsze moduły Longi z 25-letnią gwarancją na wady produktowe. Moduł wykonany jest w technologii HPBC, czyli Hybrid Passivated Back Contact. Dzięki umieszczeniu obu elektrod na tylnej części ogniwa moduł nie tylko wygląda przyjemniej dla oka, ale przede wszystkim całkowicie wyeliminowany jest efekt zacieniania frontalnej jego części poprzez połączenia zwane busbarami czy ribbonami. Tego typu moduły potrafią wykorzystać większą część promieniowania o niższej długości fali, co oznacza, że będą jeszcze lepiej pracować w dni pochmurne lub na przykład wcześniej rano. Seria hi-mo 6 Scientist charakteryzuje się również ciętymi ogniwami M8, a także połączeniami między ogniwami typu One Line, zamiast typowych Z-kształtnych, po to, by zmniejszyć naprężenia mogące zwiększać ryzyko pękania. Wielowarstwowa pasywacja wodorem pozwoliła jeszcze podkręcić sprawność i uzyskać 22,8%, a według karty katalogowej w wersji 450 W peak nawet 23%, choć nie mam pewności, czy taki moduł faktycznie jest już możliwy do zamówienia. Co ciekawe, Longi rozwija równolegle technologię HJT i już pod koniec zeszłego roku firma donosiła o pobiciu własnego rekordu i uzyskaniu sprawności na poziomie 26,8% na poziomie ogniwa w technologii HJT. Myślę, że można spodziewać się w przyszłości, że w gamie producenta znajdą się też modele wykonane właśnie w takiej technologii, być może o jeszcze wyższej sprawności niż teraz przedstawiane Topcony. Choć sam koncept technologii IBC z obiema elektrodami z tyłu został zaproponowany przez Lammerta już w 1977 roku, a 7 lat później dr Swanson opatentował ogniwo wykorzystujące tę technologię, to jednak przez długie, długie lata był w zasadzie, ze względu na wyższą cenę tej technologii, był w zasadzie tylko jeden gracz, tylko jedna firma, która dostarczała na rynek moduły w technologii Interdigitated Back Contact. A jaka to firma? O tym już za chwilę. Panie i panowie, czas na miejsce pierwsze. Werble.
Miejsce pierwsze. SunPower maxeon M-Series. 440 W peak. Przez lata król sprawności był tylko jeden, a imię jego to SunPower. Dzięki opatentowanej technologii Interdigitated Back Contact z miedzianą warstwą tylną ten amerykański producent uciekł niegdyś konkurencji na lata, przynajmniej z punktu widzenia sprawności. Liderem rankingu jest moduł pod wieloma względami wyjątkowy. Po pierwsze, w warunkach STC generuje aż 228 W z metra kwadratowego. Technologia maxeon to jednak nie tylko przeniesienie katody i anody na tylną część ogniwa, ale również umieszczenie ich w solidnej, miedzianej podstawie, zapewniającej również lepsze rozprowadzanie temperatury, a także znacznie większą odporność ogniwa na mikropęknięcia. Taka budowa modułu pozwala na lepszą pracę modułu w warunkach słabszego nasłonecznienia lub częściowego zacienienia modułu. W przypadku częściowego zacienienia wartości napięcia wstecznego są tak niskie, że moduł praktycznie nie musi uruchamiać diod bocznikujących, ponieważ sama jego architektura chroni go przed hotspotami w zupełnie inny sposób, dzięki czemu ma znaczną przewagę nad standardowymi ogniwami. Jako jedyny moduł w zestawieniu SunPower posiada wbudowany mikroinwerter Enphase o sprawności 96,5%. Rekordowa jest także gwarancja. Dla tego modelu producent proponuje aż 40-letnią gwarancję na wady produktowe. Choć maxeon nadal jest liderem sprawności, to jednak zdecydowanie może czuć już oddech konkurencji na swoich plecach. Nawet jeśli ich ogniwa nadal będą należały do najbardziej trwałych, to z punktu widzenia sprawności wiele wskazuje na to, że już w najbliższych miesiącach, a na pewno latach pojawią się moduły, które zepchną moduł SunPower maxeon z fotela lidera, na którym siedział przecież tak długo. Być może czas już rozprostować kości. No, w tym przypadku ogniwa. Jak podaje serwis Taiyang News oraz sam producent, rekord sprawności modułu fotowoltaicznego został właśnie pobity przez zaprezentowany na marcowych targach w Tokio moduł aiko Solar w wersji ABC Whitehall. Wynik podobno jest już certyfikowany przez TUV Sud. Moduł wykorzystuje technologię IBC opartą o ogniwa M10 i rozwija moc 610 W peak przy sprawności na poziomie aż 23,6%.
Moduł póki co dostępny jest w Chinach, ale lada moment ma pojawić się także w Japonii i w Europie. Po pewnym czasie dołączyć ma do niego też jego odpowiednik o mniejszej liczbie ogniw, który przy takiej samej sprawności jak moduł 610 W zdominowałby dzisiejszy ranking i zajął pierwsze miejsce. Historia aiko Solar do złudzenia przypomina tę historię, którą przytaczałem przy okazji Tongwei Solar, kiedy to jeden z największych producentów ogniw fotowoltaicznych na świecie chce wprowadzić również własny produkt, własną markę modułu fotowoltaicznego i wygląda na to, że aiko postawi poprzeczkę bardzo wysoko. Zdecydowanie warto wspomnieć też o potężnym module Huasun Himalaya, który w wersji 720 W ma osiągać sprawność powyżej 23% i być drugim modułem, który przekroczył tą magiczną wartość. Wyścig o fotel lidera bez wątpienia będzie nadal emocjonujący, ponieważ coraz to więcej i więcej firm rozwija technologie takie jak TopCon, IBC czy HJT. Połączenie dwóch technologii, HJT i IBC w jednym ogniwie pozwoliło uzyskać japońskiej firmie Kaneka już w 2017 roku 26,6% sprawności na poziomie testowego ogniwa i tego typu technologii jako cały moduł można też spodziewać się w przyszłości od europejskich producentów, czyli Meyer Burger i Enel. Duże oczekiwania stawia się także przed modułami IBC wykorzystującymi warstwę perowskitową oraz modułami tandemowymi, które być może pojawią się pod koniec tej dekady na rynku komercyjnym. A jakie właściwie znaczenie ma sprawność? Kiedy stosować moduły z czołówki tej listy? Czy warto do nich dopłacać, jeśli kosztują więcej? Odpowiedzi na te pytania znajdziesz w poprzednim filmie, dlatego zachęcam do wejścia na mój kanał, do cofnięcia się do poprzedniego materiału, jeśli jeszcze go nie widziałeś. Jeśli uważasz, że pominąłem któreś moduły, które w rankingu powinny się znaleźć i które spełniają kryteria początkowe, daj koniecznie znać w komentarzu. Podlinkuj też kartę katalogową, tak aby wszyscy mogli na tym skorzystać. Mimo najszczerszych starań, możliwe, że pominąłem którąś technologię. Co więcej, film mógł się po prostu zdezaktualizować, ponieważ spodziewam się, że w tym roku będą padać kolejne rekordy. W opisie do tego filmu zostawiam odnośniki do innych materiałów, do których mogłem nawiązywać w trakcie nagrania. A już za tydzień postaram się krótko i prosto wytłumaczyć, czym w zasadzie jest wspominana dziś często technologia TopCon. Jeśli dostrzegasz wartość w takich materiałach, daj mi koniecznie o tym znać, dając kciuk w górę i subskrybując ten kanał. Do zobaczenia.